Narin w Przysiędze to przyjaciółka Reyhan i żona Kemala. Kim jest ta turecka aktorka? Ile ma lat i gdzie jeszcze zagrała poza Przysięgą? Poznaj bliżej Yağmur Sahbazovą.
Przysięga od poniedziałku do piątku o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Sprawdź program T V.
Narin w serialu Przysięga nielegalnie pracująca w Turcji Azerka, która zaprzyjaźniła się z Reyhan Özge Yağız po tym, jak Hikmet (Berkant Müftüler) wyjawił rodzinie, że małżeństwo Reyhan i Emira (Gökberk Demirci) było jego pomysłem ze względu na chorobę.
Zbieg okoliczności sprawił, że została żoną Kemala Can Verel, brata Hikmeta.
W Narin wciela się Yağmur Sahbazova. Kim jest Yağmur Sahbazova, kariera i życie prywatne?
Yağmur Sahbazova urodziła się trzynastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w stolicy Azerbejdżanu, Baku.
To właśnie w Azerbejdżanie wychowywała się i stawiała pierwsze kroki w aktorskiej karierze.
Popularność w swoim kraju zyskała główną rolą w serialu Prawo do sumienia, którą grała przez trzy lata.
Później występowała w teatrze i w reklamach. W dwa tysiące dziewiętnastym roku rozpoczęła nowy etap, dołączając do obsady dwóch
Sezonu tureckiej produkcji Przysięga, piękna Azerka ma sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu i waży pięćdziesiąt pięć kilogramów.
Jej znak zodiaku to wodnik. Yağmur jest bardzo popularna w mediach społecznościowych.
Nie dzieli się jednak zbytnio swoim życiem prywatnym. Nie wiadomo, czy obecnie spotyka się z jakimś mężczyzną.
Przysięga, o czym jest, Reyhan jest piękną i skromną dziewczyną, wychowaną w szacunku do tradycji.
Pewnego dnia matka Reyhan umiera, a życie dziewczyny radykalnie się zmienia.
Odwiedza ją Hikmet, przybrany brat matki. Mężczyzna jest śmiertelnie chory.
Pragnie, by przed jego śmiercią jego rozpieszczony syn, Emir, się ustatkował.
Reyhan, powodowana współczuciem wobec wuja, po wahaniu zgadza się poślubić Emira.
Młody mężczyzna, przywykły do wolności i zabawy, postanawia złym traktowaniem nakłonić żonę do wystąpienia o rozwód.